Szkolne. Wszędzie. I będą zabierane komórki od was. Nie będzie w szkole żadnych komórek. Z tego powodu, że w szkole w Gdańsku, wiadomo wam wszystkim, wszystkim wiadomo, głośno było na mediach, w prasie, w gazecie, co się stało się. Dziewczynka takim jak w waszym wieku popełniła sobie samobójstwo przez głupoty. Wasze chłopcy głupoty to. Przez wasze chłopcy głupoty. Że rozebraliście, a później robiliście zdjęcie. Nie tędy dla chłopców będzie droga. Od razu mówię, będzie dla was zero. Przytemperuję was, przycisnę was. Żeby naprawdę byliście tak jak uczniami. Żeby jak ja zostanę prezydentem RP, to żeby ja nie widział, nie miał śmiechu, nie miał niczego. Tylko żeby naprawdę szkoła była jak szkoła. I to z tym trzeba skończyć jak najprędzej. I wszędzie będzie wyprowadzona na ulicę. Na ulicę. Policja, Straży Miejskiej nie będzie. Nie. To zależy od Boga, a nie ode mnie. Dziękuję serdecznie za odśpiewanie 100 lat, ale tak jak Jan Paweł II mówił, ile przeznaczył życia dla każdego człowieka, tyle będzie żył. Tak samo i dla mnie. Ile jest wyznaczone, tyle ja będę żyć. Tyle ja będę żyć. Nikt więcej nie będzie żyć.
Dziękuję i witam, panie redaktor.
Powiedz mi, Krzysiek, ostatnio obchodziłeś swoje urodziny, 21 stycznia, swoje 44. urodziny. Jak je spędziłeś?
A bardzo dobrze, wesoło, mile.
Co robiłeś?
A obchodziłem w klubie jednym.
Co byś chciał robić w życiu ciekawego?
Ale na przykład co? Proszę dalej.
Jakie jest może twoje marzenie?
Zostać prezydentem RP Rzeczpospolitej Polskiej i to będę czynić i to będę namawiać młodzież, żeby, którzy mają już 18 lat ukończone, żeby na mnie głosowali, żeby mnie poparli. Jak zostanę w RP prezydentem polskim, to wtedy ja zrobię dla młodzieży w Białymstoku i na całej Polsce raj. Jak powiem, raj, żeby tu w Polsce, w Białymstoku i wszędzie, żeby nie wyjeżdżali za granicę, żeby tylko tutaj pracowali u nas w Polsce. Do Anglii mam wyjechać też ekspozycję wyborcze dać. I chcę, żeby młodzież naprawdę, naprawdę mnie poparła, żeby tą młodzież moja kochana wzięła do głowy, co ja mówię.
O. I jak ja zostanę prezydentem RP, stworzę rząd, nie będzie Sejmu, nie będzie Senatu, tylko będzie zmniejszenie wszystkiego. Będzie zmniejszenie, nie będzie, wiem, w województwach też będzie zmniejszenie, przypuśćmy, nie będzie marszałków i tylko zostanie, przypuśćmy, urząd i prezydent, albo prezydent miasta tylko zostanie, w miastach będzie. To ja jeszcze mam do rozważania w głowie takie coś. Proszę Państwa, dnia dzisiaj był napad na moją matkę, inwalidkę pierwszej grupy. Musiałem jechać do Adama, bo jestem kandydatem na prezydenta miasta Białegostoku, ale musiałem się zwrócić, bo napad był. Raz policja przyjechała, uciekli bandyci, zwiali. Drugi raz przyjechała, też zwiali bandyci, ale policja obiecała, że jutro będzie dwa radiowozy nawet i będą się kręcić tutaj, ale ja Proszę Państwa, jeżeli tak będzie dalej z młodzieżą, to jak tak napisałem w swoim piśmie, w swoim przemówieniu, że z młodzieżą trzeba, za młodzież trzeba się wziąć się ostrzej, bo młodzież za dużo sobie pozwala. Za dużo pije wódki, za dużo pije piwa, za dużo pije alkoholu, spożywa. I tylko przychodzą, rozrabiają tutaj w Starosielcach.
Czy oni byli pijani dzisiaj?
Oni byli w stanie już nad spożyciem alkoholu, ale jeszcze uciekli do matki na prezydenta miasta Białegostoku, bo może się dowiedzieli się, proszę pana, ale ja powiedziałem, że będę kandydować, jestem kandydatem na prezydenta i postanowiłem kandydować i nie popuszczę.
Czemu?
Dla młodzieży lejce, jak trzeba będzie, to młodzież uhamuje tak, że naprawdę zrobię ze wszystkimi porządek. A policję wyprowadzę całkowicie na ulicę i straż miejską. Wszędzie. Nie tylko w Starosielcach, bo nie tu policja się krążyć i jeździć, ale po całym mieście Białymstoku będzie nawet. Będzie wszędzie, wszędzie jeździć. Będzie wszystko, wszystko zrobię ład i porządek. Będzie tak jak trzeba. Starsza młodzież, inwalidzi pierwszej grupy będą mogli zajść, przejść do kościoła, do sklepów, wszędzie. Piszę w gazecie, że w Gdańsku, dzisiaj w gazecie przeczytałem, w Gdańsku przez młodzież została zgwałcona 14-letnia dziewczynka.
I się powiesiła się, a ja tego nie dopuszczę, żeby tak się działo się na całej naszej Polsce. Ja w Białymstoku na pewno tego nie dopuszczę i zrobię wszystko, jak będę wygram wybory na prezydenta i w mojej mocy, że z młodzieżą tak uhamuję, że młodzież będzie naprawdę, naprawdę porządna, że zlikwiduję alkohol, całkowicie alkohol zlikwiduję dla młodzieży i papierosy zlikwiduję, że młodzież nie będzie ani nic, a jeszcze do tego będę naciskać na szkoły,
Na dyrektorów.
na dyrektorów szkół, żeby dyrektorzy szkoły, jeżeli młodzież będzie się zachowywać, przypuśćmy, po szkole, po chamsku, jak tak nazwę niegrzecznie, przepraszam, ale to będę naciskać, tak jak wspomniałem, na dyrektorów i będę wymagać tak od dyrektorów, nawet żeby uczeń nie dostał do następnej promocji do klasy. Nawet to będę. Nawet to zrobię. Wprowadzę to. Nawet. Żeby nawet uczeń nie dostał promocji. A nawet zrobię tak, jak będzie znowu, to wprowadzę i skieruję pismo do ministra spraw wewnętrznych i administracji, do Warszawy, do ministra sprawiedliwości, do pana prezydenta RP, Lecha Kaczyńskiego, do premiera napiszę, wszędzie, żeby Białystok zrobić raz na zawsze porządnym, uczciwym miastem, żeby starsi i młodsi ludzie, żeby nie byli zaczepiani przez takich chuliganów, to można nazwać, bo to już dosyć tego. To już nie pierwszy raz się na moją matkę napadali, ale już i przedtem był napad. Jak będę wygram wybory i będę prezydentem zostanę, to na pewno zrobię w Białymstoku ład i porządek i do tego, że będzie miejsca pracy dla młodzieży, a młodzież będzie miała tylko chodzić po mieście do godziny 20. Po 20 godzinie będzie zabierana i zawiożona do domu opieki. Będzie wiedzieć, o której syn lub córka kończa lekcję i wtedy ojciec przyjedzie, czy matka przyjedzie, zabierze i zaprowadzi do domku. I nie będzie bandyctwa, nie będzie niczego. Dziękuję Państwu.
Do mnie w każdy dzień można przychodzić i podpisywać się na listę o poparcie do Unii Parlamentarnej, gdyż jestem kandydatem numer 1 z Warszawy, ze Związku Słowiańskiego i bardzo serdecznie apeluję do wszystkich i do miasta Białegostoku, do wsi, do całej Polski apeluję, że wszystkich proszę o poparcie i przychodzenie, o podpisywanie poparcia dla mnie listy. Dziękuję bardzo.
Już. Szanowni Państwo, jeszcze chciałem dodać, że bardzo, bardzo dużo było młodzieży. Młodzież się interesuje ekologią i bardzo to mnie cieszy, że młodzież się interesuje tym, bo to trzeba tym się interesować, żeby młodzież, żeby się interesowała się ekologią, bo ekologia to musi być, bo pijemy wodę, jemy wszystko, warzywa i tak dalej. Ale dla mnie bardzo zasmuciło i chciałem zadać parę pytań, jako sam człowiek ważny, że dlaczego to burmistrz się nie stawił się na spotkanie? Dlaczego? Miał zawiadomienie, miał wszystko, miał od A do Z wszystko, a nie stawił się. Z jakiego to powodu?